Witam was, ja jestem Blaze.pl i w tamtym domu razem ze mną jest... Kto? Teraz trzeba otworzyć drzwi, żeby zobaczyć. Nikogo nie ma. Tu się chowa. Kopia obsydian. Ciekawe kto to. Podobny trochę do mnie. Phantomas69, witamy was bardzo serdecznie. Halo!
Siema.
I to jest seria, na którą was zapraszam. Jest to nowa seria, którą wymyśliliśmy we wrześniu. Ale co z tego? Na którą was już serdecznie zapraszam. Jest dzisiaj czas na nową serię i nowy odcinek. Seria będzie się nazywała jak, Fantomas? Bo ja zapomniałem. <laughs> Nie no, żart. Chyba było Minecraft Multiplayer Survival, nie?
Tak.
Minecraft Survival Multiplayer, Minecraft Multiplayer Survival. Jakoś to tam będzie. M, M, S. M, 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 S. Dobra, nieważne. M, M, S. I kurczę, dzisiaj zaczynamy taką sobie serię. Będziemy tutaj nagrywać z Fantomasem. Jest to serwer. Jaki Fantomas? Bo ja zapomniałem. Ale nie, teraz naprawdę zapomniałem.
creativebuilders.pl.
O, tutaj macie nawet na...
Masz po prawej stronie.
Tak, tak. Monety ma 15. Trochę mało na razie, ale zaczynamy dopiero od wczoraj jesteśmy tutaj z Fantomasem na tym serwerze. Twoja ranga gracz. Uuu, loser. I strona creativebuilders.pl. Dobra, właśnie. I teraz jesteśmy tutaj jedna razem z Fantomasem na działce. A tutaj moja skrzynia. Ja to znalazłem, więc to są moje rzeczy. Gramy na wersji 1.8.8 chyba, tak, Fantomas?
Tak.
Tak, dobra. Najważniejsza rzecz! Otóż... Kurde, nie wiem, czy że mikrofon wyciszył, będzie mnie zaś bardzo głośno słuchaj. Dobra, nieważne. Najważniejszą rzeczą jest to, że na początku tego odcinka także pozdrawiamy. Pozdrawiam, Tomasz. Proszę, Fantomas, pomachaj. Machamy. Pomachaj tu. O, tak jest, machamy. Albo nie tak, nie tak, nie tak. Poczekaj. Patrzę na tamte wieże ładnie. I machamy. Machamy do najlepszych koleżanek. Mam nadzieję, że one będą wiedzieć, że to one chodzi, chociaż już wiedzą. Pozdrawiamy je bardzo serdecznie, tak, kłaniam się. Nie tam za mnie, gdzie tam za mnie, gdzie tam za mnie, gdzie tam za mnie, gdzie? <laughs> Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie z tego odcinka. Najlepsze przyjaciółki. Fantomas teraz się będzie o nich rozmyślał cały czas.
Dobra.
Ja mam swoją.
On ma swoją. <laughs> Dobra. Tak jest. Ważne, że Fantomas to mój, a ja jego. Przyjaciel, nie przyjaciółka. Bez, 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 proszę. Bez. Dobra. Koniec tego pierdzielenia. Fantomas, co będziemy dzisiaj robić w odcinku inauguracji początkowym?
<laughs> Będziemy kopać, jak wiadomo, w każdym pierwszym odcinku na survivalu.
Tak. Odcinki będą trwać tak jak zwykle z 20 minut. Zwiedzanie serwerów, nie wiem, czy Fantomas, żeby to było, może to będzie. Mamy tutaj bardzo fajny skin na tym serwerach. Mam oczywiście głowę. W rzeczywistości wyglądam tak. Dum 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 dum. Dum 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 dum. A to są głowy wszystkich postaci, jakie zabił Fantomas od wczoraj. Świnia, zombie, kurczak, pająk i tak dalej. Dobra. Obszar drewno. Dobra, to ja idę kopać. Powiem wam, że wersja 1.8.8 nawet jest taka sobie w miarę. I powiem wam, że fajna. Tutaj Fantomas zaczął coś już kopać. Grzyba se zasadził. O, nawet dwa. Trzy! Dobra.
Tam, gdzie są grzyby, to kop w drugą stronę.
No, to ja zaczynam. Tylko nie mam pochodni.
Zaraz ci dam węgiel.
Pokopiemy sobie, pomówimy sobie. Zaczął się rok szkolny. Stety i niestety.
Nie wspominaj.
Tak, jest sobota. Cieszmy się chwilą obecną. Znalazłem węgiel, jestem zadowolony. Co wam tu jeszcze powiedzieć? Nie ma co już. Jesteśmy bardzo śpiący. Jestem śpiący i Fantomas też, ponieważ jest godzina 18:30.
<laughs> Dobranocka.
Chce nam się spać. Chce nam się niezmiennie spać. Oczywiście żart. Jesteśmy takie... What are you doing?
Schody.
<laughs> Ta, teraz jak tu mam wejść? Latać się na... O, a widzisz. Dobra. Idę sobie zrobić pochodnie. Pożyczę od Wow, ale mam rzeczy, Fantomas! Doszło bardzo tutaj wiele fajnych rzeczy. Na wersji 1.8.8. I od Fantomasa sobie pożyczę to i węgiel gdzieś tu mówił, że da. I sobie też wezmę wszystkiego po...
Przy sobie.
Aha. Wezmę patyków, a węgla sobie wezmę połowę. I już mam 20 pochodni. Dobrze. Może być Fantomas. Ale to jest moje.
To są moje rzeczy. Co ja? No tak, jak są pochodnie i jedzenie, możemy iść byle gdzie. No i kill off. Kill off gracza Blaze.pl 007.
Dałem ci diaksowy.
No to jak się skończy, to go wykorzystam. Może wbiję poziom, to się go zenchantuję od razu, nie? Dobra. Nie na tą ścianę. Kurczę, wykopałem. Ktoś mi napisał. Ja wiem kto, wy nie. Więc pozdrawiamy bardzo serdecznie po raz drugi już. <laughs> Pan Tomasz milczy. A tu co, tu nie można tego kopać?
Skupiam się na grze.
Bo ja tu dalej nie mogę, bo jest koniec działki.
No nie można. Zaraz się przeniesiemy na survival.
O, to jest bardzo dobry pomysł. A ja za ten czas zaloguję się na telefonie i odpiszę łaskawie na... Odpiszę po prostu. Odpiszę... Odpiszę i tyle. Tyle wam powinno wystarczyć. Bo nie będę włączał Facebooka, bo się może nagrywanie zatrzymać, wszystko się może zdarzyć.
To się wytnie.
Ale ja tu nic nie mam napisane, to jest najgorsze. Na telefonie nic nie ma. A w komputerze mi wyskoczyło jak byk. Aha, dobra.
Tajemniczy fan.
<laughs> Chwilę, bo piszę z telefonu. Dobra. Stwierdziłem, że wiadomość będzie krótsza niż zamierzałem. Dobra. Więc ja oddam te kobla, co tu wziąłem. Wezmę sobie kill off. I ruszamy na survival. Warp survival było?
Zaraz się do mnie tepniesz, bo ja mam zapisany set home.
Okej.
Wydropiłeś trochę żelaza.
Nie, jeden węgiel.
Gdzie tam biegniesz?
No idę zobaczyć, co tu gracze w ogóle budują.
Ok. To ja odłożę itemy i od razu się teleportuję.
Działka de Mateusz. Gdzieś tu było słychać konie. Nie wiem czemu, ale coś zaczyna mi ciąć. Chyba jednak trzeba będzie wyjść ze Steama. Jeśli coś żeście zauważyli, to było właśnie moje konto. Żeby moje konto na Steamie znacie. Nie od dziś. Z Face'a to się mogłem w sumie wylogować. Ci tu piesek jest. Dobra, mogę się tepać, czy jeszcze?
Jeszcze chwilę.
Bardzo mi się podobają te latarnie. Wyobraźcie sobie takie coś, jakby było na drogach. Jedziecie sobie autem gdzieś w nocy, a tu takie coś na szerokości drogi.
Nadal tam zwiedzasz?
No.
To ja jeszcze chwilę tylko się mięso przypali, żebyśmy mogli coś tam zjeść w kopalni.
No ja mam i tak 20 ciastek i 12 tych. Za niedługo będą przygody. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. O, te FPS-y skoczyły w górę. 18. Dobra. Seria wam się powinna spodobać, ponieważ jest fajna.
Serwer jest fajny na dupę, na nudy.
Fajny, polecamy. Polecamy. Tak. Polecamy także bardzo serdecznie. Fantomaz, musimy się spieszyć, bo jest 12 minuta nagrywania.
Dobrze, dobrze. Te później.
No to jest tak jak zawsze na pierwszej lekcji w szkole z danego przedmiotu. Organizacyjna i tyle. Dobra, ja mam iść tu czy tu?
Ten tutaj.
Ja mam iść tam, dobra.
Tu gdzie teraz ja kopię.
Okej.
Jak będziesz miał 9 staków kobla, to zrób sobie kobleks.
Ale 9 po 64 robi się kompleks?
Tak.
Mhm.
Opowiedz coś z życia. Żeby się nie zanudzili.
No właśnie, to jest najgorsze w Minecrafcie. Bo wszyscy wszystko wiedzą i nie ma o czym mówić. No ale co no, pozdrowić pozdrowiłem. Czy mam kopać andezyt? Andezyt?
Tak, sprzedasz potem. Zarobimy coś tam.
Nie obraźcie się, jeśli po prostu źle wymawiam, ale pierwszy raz na 1.8.8. Co do streama, musimy chwilę poczekać, aż będzie internet, ponieważ mam przyspieszone, ale na razie jeszcze nie aż tak. Jeszcze się nie aktywowało, bo niedawno został tego polepszony i no musimy trochę poczekać z live'ami, bo to kolega Diamond Energy, którego również pozdrawiamy. O, znalazłem złoto. Mi to doradził, że to chodzi o internet, nie o mikrofon. Z tym, że słychać mnie kilka razy. No, możemy spokojnie robić równie dobrze streamy, o których wcześniej Was będę informował oczywiście na fanpage'u, na którego również zapraszam, link w opisie.
No jak się wziąłem za ten andezyt, to teraz nie mogę skończyć.
A ty kopiesz na boki czy przed siebie?
Na razie to kopię w każdą tego. Przed siebie, ale teraz jak ten andezyt się znalazł, to chcę go całego wykopać. A jego tu trochę jest.
A to tak się nie opłaca. Przed siebie kop.
Tak? Dobra, zostawiamy was niestety. Jedziemy dalej.
Możemy za chwilę na przykład zwiedzanie całego spawnu czy coś takiego.
Coś ci się z mikrofonem stało, bo nie słyszę. No, bo to od ciebie, a ode mnie nie było to. Być na innym był dźwięk.
Zwiedzanie można zrobić.
No wiem, słyszę.
Na przykład do sklepu pójść i pokazać, co tam jest. Możemy teraz tak zrobić.
No poczekaj, pokopię tak do 20 minuty, później pójdziemy. No, pierwszy odcinek będzie trochę większy.
To ja sprzedam rzeczy.
Ja znalazłem kolejny minerał. Ten różowy tym razem. Znaczy czerwony, pomarańczowy w zasadzie. I to jest...
Granit.
No, granit. To sobie go ułożę. I jeszcze nad granitem jest dioryt. Ile tych bloków ogólnie wprowadzili?
Jest granit. Ten taki biały, który nie pamiętam, jak się nazywa.
Dioryt, no.
I andezyt.
3 tylko.
No, jeszcze jakieś chyba
No dobra, nieważne. Natkniemy się na to, to będę wiedział.
potworków dużo jest nowych.
Tak?
Na przykład jak się daleko, na przykład, no, daleko w morze wypłynie,
Mhm.
to się napotka takie świątynie i tam są takie ryby jakby, które jak cię złapią, to biorą ci po 4 serduszka, niezależnie w jakiej zbroi jesteś.
Mhm. Wow. Nie wiem, nie grałem w 1.8. Tyle co teraz. Wczoraj raz, jak my weszli na ten serwer na chwilę i teraz drugi.
No i co mamy tu jeszcze opowiedzieć?
Możemy zbierać kwiaty i potem je na barwniki zmienić. I w ten sposób zarobimy trochę pieniędzy.
Mhm. Dobra. Dobra, ja się już wykopałem. Przekopałem się na drugą stronę. Chociaż długo to nie trwało.
Kop do góry teraz możesz.
Do góry? Okej. Ale to już będę jechał tutaj w drugą stronę. Do góry i to będzie parę schodów. Bo już jest 19:30 na telefonie, to z intrem będzie 19, chyba 40, coś takiego.
To ja pozbieram kwiatki, żeby coś zarobić.
Mhm. O, chyba nowy minerał. A nie, andezyt chyba to jest. Tak. A to się regenerują te kopalnie?
To jest na warp kopalnię.
Ale to się co jakiś czas regeneruje?
Tak.
Aha, no to o to mi chodzi.
I my też mamy tam jakieś szanse, że na przykład zabijemy jakieś zwierzę i dostaniemy głowę.
Dobra, idziemy. Idziemy, kończymy. Można zrobić homa? Żebyśmy tutaj wrócili.
Tak, możesz ustawić set home.
Tutaj wrócimy w drugim odcinku. No, nieznana komenda. Dom został ustawiony. Dobra, gdzie idziemy?
Warp sklep.
O, jak się pies nie odzywa, to się teraz aż się. Dobra. Bloki. Bloków, do bloków. Ale tu jak trzeba.
Lewym sprzedajesz, prawym kupujesz.
Dobra. Nie wiem, czy coś tu mam z tych rzeczy. Chyba nic. Chociaż nie, dirt chyba jest. Jak to kupiłeś dirt? Lewym sprzedajesz.
Kupiłem za 12, a straciłem.
Tak, tak powiedziałem.
No wiem, ale... Wybacz, nie zasłuchałem się. Za 10, za 10? Dalej.
Tutaj mam kwarc przerobiony i tak dalej.
Bruk. Bruk sprzedać czy nie?
Jak tam chcesz.
No to dwa mogę sprzedać. Taki, gdzie to się sprzedaje? Bruk tu, nie. Bruk? Tu chyba jest. Nie, to już żwir.
Nie ma.
Nie ma. <laughs> No dobra. Co jeszcze mam tu z bloków? Rudy. Złota i żelaza sobie zostawię. Redstone'a. Szmaragd, lazury też. Dobra, wracam do domu. Wracaj, bo ja muszę się do ciebie tepnąć, bo ja nie mogę.
Okej.
23 minuta nagrywania dochodzi. O, tutaj się wchodzi. Dobra.
Jakieś żelazo?
Jeden bruk. Tak, żelazo mam. Gdzie masz ten piec? Tu.
Tutaj możesz przepalić, gdziekolwiek. Tylko dodam węgla.
No ja mam tutaj. Spokojnie. Dobra, no i se redstone'a se rzucę tu. Lazuryta i szmaragda. O, węgla też. Poczekamy, aż się to przetopi. Co się z żelazem już dzieje w tej obecnej chwili? Tak. Ogień zostanie, a więc będzie można coś innego przetopić. Kiedyś tam, kiedyś tam. No i dwa złota. Tutaj zostanie jeszcze miejsce na diamenty. Dobra, więc tego pierwszego premierowego odcinka żegnałem się z wami Phantomas69.
Na razie.
Ja też wam mówię na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Mówię, nie wiem kiedy się ukaże, bo jeszcze nie uzgodniliśmy stałego terminu nagrywania, a także i wrzucania odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.